Witajcie, jesteśmy w miejscu, gdzie Fiaty Kombi królowały przez lata. Były dwa takie miejsca w Warszawie. Pierwsze to FSO, gdzie były produkowane, a drugie to właśnie stołeczna kolumna transportu sanitarnego, gdzie duże Fiaty kombi i karetki przez bardzo długi czas królowały. Królowały do czasu, kiedy zakończyła się produkcja. I właśnie o końcu produkcji dużego Fiata w wersji kombi opowiemy w dzisiejszym odcinku. 29 czerwca 1991, ostateczny krach i koniec produkcji polskiego Fiata 125p. A w zasadzie już nie polskiego Fiata, bo od 1983 roku Włosi zabronili nam używać nazwy polski Fiat. Jakość tak drastycznie spadła, że oni nie chcieli, aby te produkty były kojarzone z włoską marką, która w tamtych czasach miała się zupełnie nieźle, a to, co wychodziło z FSO, no, z roku na rok było coraz gorsze. I lata 80. można powiedzieć, że to był czas, kiedy ta jakość Fiata spadała i to bardzo mocno. Był gotowy następca. Od 78 roku produkowaliśmy Poloneza. Poloneza, który był oparty technicznie, materiałowo w dużej części na tym, co oferował Fiat 125p, ale miał nowoczesne nadwozie, bardzo aerodynamiczne, takie wpisujące się w obecne, w tamtych czasach trend był przede wszystkim bardzo kanciasty. Polska była tym krajem, w którym był ciągły niedobór samochodów, ciągle brakowało czegoś, więc głupotą byłoby w 78 roku kończyć produkcję Fiata. Wtedy, kiedy jeszcze produkowaliśmy, kochani, produkowaliśmy jeszcze wtedy Syrenę, więc to byłoby głupotą. Więc produkowaliśmy, produkowaliśmy. Już nie czekaliśmy na te większe zmiany. Już wtedy Fiat nie doczekał się większych modyfikacji. Raczej te modyfikacje dotyczyły Poloneza. No i to, co zmieniano w Polonezie, bardzo często trafiało właśnie do dużego Fiata. I dzięki temu skrzynia biegów, silnik trafiały do dużego Fiata. Takie duże Fiaty były zdecydowanie silniejsze. No, 4 konie, ale wiecie, zawsze to coś. Ta skrzynia biegów, która na początku była ta czwórka, która była tutaj dokładnie pod ręką, potem w momencie, kiedy zastosowano skrzynię biegów z Poloneza, już zupełnie w innym miejscu szukaliśmy zmiany biegów, przez to, że to było trochę mniej precyzyjne, ale coś za coś, było 5 biegów, no i pamiętam ogłoszenia lata 80., początek lat 90., kiedy największym atutem dużego Fiata było napisanie w opisie ogłoszenia czy Oferty, skrzynia biegów z Poloneza. No to wszyscy wiedzieliśmy, że to będzie ta lepsza skrzynia, że to będzie 5 biegów, że taki Fiat będzie mniej palił, będzie cichszy i będzie się nim łatwiej jeździło. To, że Fiata produkowano nadal, wynikało jeszcze z jednej bardzo ważnej rzeczy. Polonez dostępny był wówczas w jednej tak naprawdę wersji pięciodrzwiowej. Nie było przygotowanej ani wersji pick-up, ani nie było wersji kombi. W związku z tym naturalną rzeczą było, że trzeba było produkować Fiata w wersji kombi. Jeżeli chodzi o rynek polski, tak naprawdę Fiat w wersji sanitarnej nie miał konkurencji, bo na bazie malucha nie dało się zrobić. Tarpan? Posłuchaj, to w ogóle się nie nadawało. Jedyną alternatywą była nysa, no ale nysa była tą dużą karetką albo karetką reanimacyjną, natomiast dla większości kolumn transportu sanitarnego, tych mniejszych, dla wszystkich lekarzy, dla lecznictwa takiego otwartego, Fiat był najlepszym rozwiązaniem. Dzisiaj nie będę Was jednak zanudzał karetkami. O tym nakręciliśmy specjalny odcinek. Tutaj macie okienko. Chętnie namawiam Was do tego, abyście sięgnęli do historii, zobaczyli, że prawie wszystko o tych modelach powiedzieliśmy. Dzisiaj skupimy się na wersji takiej zwykłej, cywilnej. Proszę, tutaj mamy pięknego Fiata z zupełnie końcówki produkcji. Fiat należy do Piotra. A w zasadzie to nie jest Fiat, bo już mówiliśmy, że to jest FSO 125p kombi. 91 rok, zupełny koniec produkcji. Zmiany w roku 89 sprawiły, że w Polsce zakończył się dotychczasowy system odgórnego planowania. To, że narzucano nam, czym mamy jeździć, ograniczano możliwości i nagle otworzyły się trochę bardziej granice. Polacy zaczęli sprowadzać sobie auta. Może nie były nowe, może nie były eleganckie, takie fabrycznie nowe, takie eleganckie, pachnące, ale wiecie, jaką miały zaletę? Były przede wszystkim inne niż Fiaty i Polonezy. Ludzie mieli wtedy naprawdę dosyć Fiatów i Polonezów. Fabryka to bardzo mocno odczuła, spadek produkcji był bardzo zauważalny. Ciężko było namówić kogoś na to, aby kupić. Zobaczcie, mamy piękny rodzinny sedan, piękne rodzinne kombi. Ludzie się stukali w głowę. Ten samochód sięgał roku 68, więc ludzie sobie woleli coś z lat 70., 80. kupić i jeździć podobnie zaawansowanym technologicznie samochodem, może używanym, ale uwierzcie mi, znacznie bardziej bezawaryjnym, znacznie wygodniejszym. I wtedy tak naprawdę Zapadła decyzja, dobra, koniec produkcji polskiego Fiata. Zwłaszcza że FSO nie było takie zupełnie bezczynne i stwierdzono, no dobra, będziemy produkowali wiecznie Polonezy, wiecznie duże Fiaty. Wtedy postanowiono odnowić Poloneza i wtedy szykowano do produkcji Poloneza Caro. Sentymentów nie było. Polonez Caro jawił się jako przyszłość fabryki, jako ten koń, na którego warto postawić, a Fiat 125p wersji czy to sedan, czy to kombi musiał odejść do lamusa, ale musiał odejść z dwóch powodów. Jeden to był taki, że był naprawdę mocno przestarzały. Druga kwestia to trzeba było zwiększyć produkcję Poloneza. W związku z tym całe hale, które do tej pory służyły do tego, aby produkować duże Fiaty, przekwalifikowano, zrobiono większą fabrykę tylko Polonezów. Wtedy wszystkie ręce na pokład, wszyscy skupiamy się na Polonezie. Przerwa wakacyjna w roku 91 to był czas, kiedy na Żeraniu zmieniano wszystko tak, aby za chwileczkę pokazać światu nowego Poloneza Caro. Łącznie wyprodukowaliśmy 1 445 699 sztuk. Bardzo konkretna ilość, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że już po kilku latach produkcji, w latach 70. wyprodukowaliśmy milionowego dużego Fiata i sam pan Agnelli nabijał ten milionowy piękny numer, no to później widać wyraźnie spadek produkcji. Polonezu wyprodukowaliśmy ponad milion, czyli tutaj zdecydowanie więcej. No, jeżeli chodzi o maluchów, czyli ponad 3 miliony, no to zdecydowanie gorszy wynik. Ale pamiętajmy, że maluch był zdecydowanie tańszy i miał być popularnym samochodem. Maluchy z polskich fabryk trafiały bezpośrednio do samego Fiata, do całej sieci dystrybucji włoskiego Fiata i czy to w Grecji, czy to we Włoszech, czy w Niemczech, maluchy trafiały normalnie z Polski. I nie było specjalnie wyboru, że ktoś sobie kupował malucha z Włoch czy z Polski. Były tylko te polskie. Fiat był zdecydowanie też największym przebojem, jeżeli chodzi o eksport. Eksport i eksport wewnętrzny. Dzisiaj wielu z naszych widzów nie wiedzą, co znaczy eksport wewnętrzny, jak to można wyeksportować, a samochody zostawały nadal w kraju. Był taki czas, że Fiata czy Poloneza nie było tak łatwo kupić. Trzeba było mieć specjalną asygnatę, specjalny talon na samochód. Oczywiście nie było salonów takich, że idziemy, kupujemy, pod jednym warunkiem. Były peweksy i tam można było sobie pójść, kupić w dowolnym momencie dużego Fiata. Z tą tylko różnicą, że on był zdecydowanie droższy, bo wartość dolara no, była troszeczkę inna.
Warto jednak powiedzieć, że dużego Fiata eksportowano do 80 krajów na całym świecie. O tym, że kraje komunistyczne, czyli Czechosłowacja, Węgry, Jugosławia, to były największe rynki zbytu. No i dzisiaj stamtąd tych aut sporo przyjeżdża. Mało kto jednak wie, że w Egipcie montowano, produkowano, tak samo w Tajlandii były specjalne fabryki, gdzie trafiały gotowe zestawy i tam lokalni pracownicy w fabryce składali. Warto tutaj odnotować pewną rzecz, że dzięki temu, że zdecydowano się na produkcję dużego Fiata z wersją po prawej stronie kierownicą, trafił on do Wielkiej Brytanii. Warto wspomnieć, że był jednym z tańszych samochodów na rynku. Był tańszy od podstawowego Mini Morrisa, a dzięki temu, że miał wszechstronne nadwozie, wersja kombi też tam była oferowana, doczekał się nawet tytułu najlepszego auta rodzinnego. Moi drodzy, Anglicy, wiecie jak jest Clarkson, jak się wypowiadał na temat polskich samochodów, na temat Poloneza, dużego Fiata. A jednak Anglicy woleli takiego fajnego, dużego Fiata, bo był duży, przestronny, w miarę nieskomplikowany. Wersja kombi, naprawdę taka estate, piękne, rodzinne kombi. I nie dziwmy się, że wybrali właśnie FSO 125P w wersji kombi jako najlepsze auto rodzinne. Dobra, koniec gadania, weźmy się za ten konkretny egzemplarz. FSO 125P i silniczek. Widać od razu, że samochód jest odrestaurowany, że wszystko wygląda tak ładnie, odnowione. Tak to jest, jeżeli ktoś wkłada masę serca w odnowienie swojego samochodu, aby wyglądał tak jak w chwili wyjechania z fabryki. To jest ten wzmocniony, nie 75, a 82 konie, silnik z Poloneza, bo już wiecie, końcówka produkcji to już tych starych kapci fiatowskich już nikt nie produkował. Ludzie chcieli tylko te nowocześniejsze. Po czym najłatwiej poznać dużego Fiata z silnikiem Poloneza? Przede wszystkim po chłodnicy, ponieważ ona jest zawsze schowana tutaj w tę wnękę, a korek jest na kruczcu. No on tutaj jest. Z czego to wynika? Oryginalny fiatowski silnik 1500 prawie z zewnątrz tutaj się nie różni, bo jest bardzo podobny dekiel zaworów. Natomiast silnik dużego Fiata ma zupełnie inny układ chłodzenia, można powiedzieć. Przede wszystkim jest wiskoza, czyli taki elektromagnes, który załącza wiatrak w momencie osiągnięcia dużej temperatury. To wtedy ten wiatrak cały czas jest podłączony, cały czas może się kręcić, ale on kręci się powolutku. Dopiero zetknięcie na stałe powoduje, że to się wszystko kręci dokładnie z taką prędkością jak Pasek, jak cała reszta osprzętu. Natomiast tutaj, pamiętamy, Polonez ma wiatrak napędzany silnikiem elektrycznym, załączany w momencie osiągnięcia wysokiej temperatury. To powoduje, że wiatrak jest dużo bardziej odsunięty, w związku z tym to trzeba było schować. Króciec jest tutaj. Przez pewien czas takie Fiaty, takie chłodnice przede wszystkim z takim króćcem były bardzo mocno poszukiwane, z tego względu, że były idealnym materiałem, jeżeli swapowaliśmy jakikolwiek silnik. Silniki zwykle były trochę większe, więc te kilka centymetrów sprawiało, że wchodził dużo większy silnik. Kolejna rzecz, którą tutaj widzimy pod maską, to przede wszystkim elektroniczny zapłon. Pod filtrem powietrza oczywiście znajdziemy gaźnik klasyczny. Wiecie, w 1991 roku już bardzo wielu zagranicznych, zachodnich producentów stosowało wtrysk. No, nawet Polonezy jeszcze wtedy nie miały wtrysku, więc nie dziwmy się, że do dużego Fiata nie zastosowano wtrysku. Czemu więc nie zdecydowaliśmy się zrobić takiego nowocześniejszego, dużego Fiata z silnikiem Forda? No w końcu zalegały na magazynie, produkowano ograniczoną ilość. Moi drodzy, to ja wam powiem, z tego samego powodu, z którego nie stosowano do Tico silników z Matiza, mimo że były. Też można było założyć silnik, który miał wtrysk, który był nowocześniejszy, miał 10 koni więcej. Tylko to miał być ekonomiczny wariant. Wtedy nawet Polonezów tych z silnikiem Forda nie za dużo się sprzedawało, a taki Fiat, który miałby fabryczny silnik jeszcze Forda, kosztowałby masę pieniędzy, a pamiętajmy, 91 rok to już jest naprawdę zmierzch, jeżeli chodzi o produkcję dużego Fiata. Może gdyby to było w latach 80., to może to miałoby jakikolwiek sens. Końcówka produkcji to było takie produkowanie na siłę i wygaszanie powolne produkcji. Jeśli chodzi o końcówkę produkcji, ten Fiat jakoś szczególnie się nie wyróżniał. Nie zdecydowano się na to, aby zrobić czarne listwy, tak jak było to w Polonezach, czarne klamki, czy powiedzmy czarne zderzaki. Taka była moda. Chrom był wypierany, więc zniknęły metalowe kołpaki z kół, zniknęła metalowa tutaj piękna listwa, zniknęły też piękne metalowe ze stali nierdzewnej listwy, zastąpiły jednolite czarne właśnie po to, żeby wyglądały tak nowocześniej, bo pamiętajmy, wtedy królował plastik i ludzie bardzo chętnie nawet zmieniali zderzaki na pełne plastikowe. Wszyscy wtedy chcieli mieć plastikowe. W maluchach zmieniono zderzaki, w dużym Fiacie do samego końca produkowano metalowe, chromowane zderzaki. Skoro jesteśmy z tyłu, jeszcze parę słów takiego wprowadzenia, skąd się wzięło kombi i że tak naprawdę kombi to jest autorski projekt Polaków, z tego względu, że to, co nam zaprojektowali Włosi, no bo wiecie, Włosi zrobili pięknego sedana, no i oni zaprojektowali dla nas również kombi. No ale kombi w wykonaniu Włochów nie było takie ładne. Ono było takim na siłę przyklejonym Fragmentem tyłu z Fiata 124 Familiare. A czemu nie skorzystaliśmy z gotowego włoskiego wzorca? Ano bardzo prosto. Z tego względu, że Włosi początkowo nie zaprojektowali Fiata 125 w wersji Familiare. Wtedy włoskie samochody w wersji kombi nazywano właśnie Familiare, był nawet Fiat 128 Familiare. Był Fiat 125 Familiar. Końcówka ma bardzo duże znaczenie, ponieważ w Argentynie obowiązuje język hiszpański. Hiszpański jest językiem narodowym, a po hiszpańsku jest familiar. Jak poszukacie tych argentyńskich Fiatów w wersji kombi, to zobaczycie, że one są nie takie ładne, może troszeczkę większe. Ten kąt pochylenia tylnego słupka A, B, C, D już jest zupełnie inny i to przede wszystkim odróżnia naszego bohatera od tego, co można było spotkać w innych krajach. I zobaczcie, tu nie ma żadnych amortyzatorów. To wszystko się ładnie podnosi, a to zobaczcie, jak ładnie stoi. Jaki jest sekret? Sekret jest taki, że tutaj są takie specjalne sprężyny, takie druty, które sprawiają, że w momencie podniesienia ta tylna klapa nam się ładnie trzyma do góry. W dużych Fiatach nie stosowano żadnej półki i to wszystko, co było w bagażniku, widać było przez boczne szyby. To był czas, kiedy z bagażnika zabierano wszystkie rzeczy, bo niezależnie czy widać, czy nie widać, to i tak było bardzo wielu amatorów cudzej własności. Standardowo 350 litrów w bagażniku sedana tutaj zostało powiększone. Dane techniczne mówiły o 1100 litrów. Nie widzę jak, jeżeli chodzi o dzisiejsze normy. Dzisiaj mierzymy do krawędzi okna. No i jakbyśmy policzyli to rzeczywiście do krawędzi okna, to weszłoby nam niewiele więcej niż w sedanie. Ale Polacy wtedy i wtedy norma była taka, że liczono do sufitu i do ścianki. I wartość 1100 litrów brzmi naprawdę dobrze. W momencie, jeżeli to jeszcze powiększaliśmy, wychodziło 1500 litrów. To jak na dzisiejsze warunki bardzo dużo, ale pamiętajmy o jednej bardzo istotnej kwestii. Jeżeli chodzi o ładowność polskiego Fiata 125p, dołożono jedno pióro i podniesiono ładowność o dodatkowe 100 kg. Wiadomo było, że jeżeli mamy więcej przestrzeni, to Polak załaduje dużo więcej. Z 450 do ponad 500 kg wzrosła ładowność. No, takie Fiaty były troszeczkę twardsze, ale wiemy doskonale, że tutaj ładowano więcej niż te pół tony. Polskie Fiaty W wersji kombi potrafiły przewieźć tonę w bagażniku i to nie było wielkim wyczynem. Pamiętajmy o tym, że końcówka lat 80., początek lat 90. to były narodziny wielu fortun, wielu małych firm i te firmy, mając do dyspozycji dużego Fiata, miały ogromnego dostawczaka, ogromny potencjał. Tu ładowano tyle, ile się tylko dało. To, że duży Fiat szorował, że on był taki mocno dociążony, nikogo nie dziwiło. To był wół roboczy i to, ile potrafił znieść, myślę, że też przeważyło to, jak długo go produkowano, zwłaszcza wersję kombi. Jeśli chodzi o wnętrze, to tak naprawdę tylko tutaj widać, że mamy do czynienia z ostatnimi rocznikami. Przede wszystkim okrągłe zegary. Ja pamiętam lata 90., początek lat 2000, kiedy jak ktoś miał okrągłe zegary w dużym Fiacie, to był kimś. To był koleś, który miał Fiata z końca produkcji, albo wcześniejszego, tylko zakombinował, żeby te zegary były okrągłe. I to, co dzisiaj dla nas jest takim największym wyznacznikiem tego, że Fiat jest fajny, czyli licznik z taśmą, z tym termometrem klasycznym, to dla nas jest największa magia i wszyscy kochają dużego Fiata właśnie za to jest. Drugą ważną rzeczą, która odróżnia końcówkę produkcji, to jest podsufitka. Ona była już wcześniej dostępna, ale tylko dla wersji na eksport. Te krajowe dostawały taką starą, klasyczną, tą znaną od początku produkcji, czyli biała derma, która zwykle już potem była kremowa, taka dziurkowana. Każdy z Was pewnie wie. Lewarek dźwigni zmiany biegów jest przesunięty do przodu. Tutaj te biegi oczywiście 5. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale mimo tego, że niektóre Fiaty miały właśnie w tym miejscu lewarek dźwigni zmiany biegów, to nadal potrafiły mieć skrzynię biegów z 4 biegami, bo skrzynia biegów, ta polonezowska, występowała w dwóch wariantach, 4- lub 5-biegowej. Powiecie, jaki sens była zmiana kolumny, całego tego tunelu, tego wszystkiego, stąd tutaj przenoszenie, skoro można było mieć 4 albo 5 biegów. No właśnie za ten wariant pięciobiegowy. No i ta skrzynia była, można powiedzieć, tyle nowocześniejsza. Kierownica taka jak w Polonezie. Oczywiście w latach 80. zmieniono logo, już nie było tej cieniutkiej, schromowaną jeszcze listwą. Już była ta kierownica z końca produkcji, już nic się nie kombinował, żeby zmieniać kierownicę. Ona była produkowana od lat 80., od 83 roku w zasadzie do końca produkcji, do końca dni duży Fiat miał taką kierownicę. Przyjrzyjmy się jeszcze tapicerce. Dla wielu osób duży Fiat to oprócz tego, że jest termometr, to muszą być Dermowe, skajowe fotele. Te fotele wbrew pozorom wcale nie były takie fajne. Wiele osób, zwłaszcza w upalne dni jeżdżąc, to wszystko przywierało, nie jeździło się zbyt komfortowo, a jednak takie welurowe, tkaninowe fotele dawały dużo większy komfort. One były tak fajnie wyprofilowane i błędem moim zdaniem było to, że wcześniej nie zrezygnowano z takich właśnie dermowych foteli na rzecz pięknych, welurowych, znacznie wygodniejszych foteli. Jeżeli chodzi o boczki, przez cały czas produkcji wytrzymały właśnie te wykonane z dermy. Jedyną różnicą było to, że zrezygnowano z tych wszystkich dodatkowych plastikowo-chromowych zdobników, które nadawały trochę charakteru. W pewnym momencie zniknęły lampki, popielniczki, natomiast już nikt nie kombinował z wkładaniem korbek od Poloneza. Dobrze. Czas może zatem na przejażdżkę. No i ruszyliśmy, 91 rok. Wtedy już można było kupić w Polsce Peugeota 405, można było kupić sobie Forda Escorta. Wiele, wiele było takich aut, które już można było za dopłatą oczywiście, ale mieć poduszkę powietrzną, można było mieć oczywiście wspomaganie. A tutaj co otrzymywaliśmy? Otrzymywaliśmy hamulce. No, to była chyba najmocniejsza strona Fiata, bo już od 67 roku mieliśmy wszystkie koła tarczowe. Z jednej strony nowoczesność, a z drugiej strony trochę upierdliwe, z tego względu, że jakość wykonania tych hamulców była taka, że one wiecznie ciekły, wiecznie się zapiekały i trzeba było to ciągle regulować. Ale za to były cztery koła tarczowe. Oczywiście możemy zapomnieć o poszukiwaniu regulacji kierownicy. Przypominam, mamy do czynienia z wersją wzmocnioną, a nadal przyspieszenie do setki można liczyć kalendarzem. Ponad 20 sekund to na lata 90. wynik bardzo, ale to bardzo zły. Ale pamiętajmy, duży Fiat w latach 90. nie był kupowany po to, aby się nim ścigać, tylko po to, aby nim wozić ciężkie towary. No i do tego się idealnie nadawał. Ile palił duży Fiat? Początkowo te silniki 1300 potrafiły spalić 8 litrów w trasie, w mieście 10 litrów.
I to była taka wartość bardzo życzeniowa. W momencie, kiedy w miastach pojawiły się korki, to ta wartość zdecydowanie zaczęła się zbliżać do tych 11, a momentami nawet 12 litrów. Przy czym pamiętajmy, te osiągi wtedy wcale nie były jakieś takie bardzo dobre, no bo w Polonezie, dużym Fiacie te osiągi nigdy nie były dobre, no chyba że mieliśmy DOHC, ale to temat na zupełnie inny odcinek. Dzisiaj dostępność materiałów eksploatacyjnych jest bardzo duża. Jeżeli chodzi o tarcze, no to chyba nie ma tańszych tarczy, bo w granicach 50 zł kupujemy tarczę i to można powiedzieć, że renomowanej firmy. Tarczę wyprodukowaną w Polsce, a nie w Chinach, mamy za 55 zł. Klocki, wydatek w granicach 50 zł. Na tył ceny są podobne. Jeżeli chodzi o wszelkiego typu oleje, filtry, to wszystko mamy ciągle dostępne. Najtrudniej w tej chwili, jeżeli będziemy chcieli kupić rzeczy związane z remontem silnika. I tutaj, no niestety ceny wzrosły i to bardzo, bardzo mocno. Jeszcze kilka lat temu można było kupić zestaw elementów do remontu silnika w granicach 2000. Dzisiaj 5000 może być mało. No ale nie każdy musi remontować silnik. Niektórzy trafiają silniki, które zupełnie przyzwoicie jeżdżą. Dzisiaj wystarczy często bardzo dobrze uszczelnić taki silnik i jeździć, bo jednak te dystanse, które pokonujemy, nie są aż tak wielkie. Spróbujemy dynamicznie ruszyć. Uwaga. I jedziemy! Przekroczyliśmy zielone pole, wkraczamy prawie że odcinkę o 5000 obrotów. Most wyje, wszystko trąbi, ale osiągnęliśmy prędkość dozwoloną. Było fajnie, zostawiliśmy wszystkie nowoczesne samochody za nami i chyba nam o to chodziło. Teraz możemy zwolnić, wiadomo, nigdzie się nie śpieszymy. Wcale się nie dziwię tym wszystkim osobom, które na początku lat 90. zachłysnęli się używanymi samochodami sprowadzonymi z zachodu i mimo tego, że musieli zapłacić dosyć wysokie cło, to jednak otrzymywali coś w cenie dużego Fiata, co może im miało 200 albo 300 tysięcy kilometrów, ale miało dużo lepsze osiągi, dużo lepszy komfort i sprawiało, że mogliśmy troszeczkę wyróżnić się na tle ulic, gdzie wciąż duże Fiaty i Polonezy królowały. Wyobraźcie sobie 91 rok i ten biurowiec jako pierwszy otworzył nową erę Służewca, który do tej pory był taką dzielnicą bardzo mocno przemysłową, gdzie stały magazyny, gdzie były jakieś hurtownie i nagle taki ładny, piękny budynek. Zresztą on był wykorzystany do promocji pierwszych polonezów Karo. Ten budynek za chwileczkę zostanie wyburzony i taki symbol rodzącego się polskiego kapitalizmu zniknie. Ale mam nadzieję, że ten duży Fiat w wersji kombi, który też jest jakimś tam naszym symbolem, pozostanie na dużo dłużej. I w ten piękny sposób dojechaliśmy do końcówki dzisiejszego programu. To, że pokazaliśmy Wam końcówkę produkcji, ten, można powiedzieć, upokarzający moment, w którym nikt nie chciał dużego Fiata, to jest celowe. Chcieliśmy Wam też uzmysłowić to, że produkty z FSO, jakie by one nie były, w dzisiejszych czasach znajdują naprawdę wielu miłośników. I taki Fiat w takim stanie dzisiaj to prawdziwy rodzynek i wiele osób chce właśnie taki egzemplarz z końca produkcji, mimo że to czas był byle jaki, ale wiecie, te auta zwykle z początku produkcji i ten zupełny koniec mają szczególne znaczenie, bo pokazują różne oblicza tego samego modelu, a dzięki pewnym smaczkom, które pokazałem Wam dzisiaj, właśnie 91 rok jest naprawdę wyjątkowy. A Was i wszystkich innych miłośników polskiej motoryzacji zapraszam na nasz piękny rajd, rajd Poloneza, który odbywa się 3 maja, w rocznicę podpisania Konstytucji 3 maja właśnie. Widzimy się u nas w Modlinie, Twierdza Modlin. W podpisie znajdziecie link do wydarzenia, a my dzisiaj kończymy i do zobaczenia.